Pan przewodniczący.
Tak. Proszę Państwa, ja mam jedno pytanie do Pani Prawnik, bo rozumiem, że odrzucenie tej naszego, naszego, naszego wniosku o, o pewne rzeczy Pani opiniowała, prawda? A czy uzasadnienie też Pani opiniowała?
Tak.
Rozumiem, tylko tyle chciałem wiedzieć. E, czy ta uchwała, którą a, myśmy zaskarżyli, jakby wezwaliśmy Państwa do, do zmiany, e, była aktem prawa miejscowego?
Mówi Pan o tej uchwale, którą Państwo skarżyli, skarżyliście, tak?
Do Państwa, tak. Tak. O, czy każda uchwała będąca aktem prawa miejscowego powinna być poprzedzona konsultacjami?
Tak, to był akt prawa miejscowego. Tak.
Czy ta uchwała była poprzedzona ogłoszeniem konsultacji?
Jest obowiązek przeprowadzenia konsultacji, jeżeli wyrażą chęć zainteresowane organizacje, prawda?
Mhm. Nie, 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 nie. Tak nie mówi ten. Każda uchwała, która jest prawem miejscowym, musi być poparta konsultacjami. Czy ta była poparta konsultacjami?
Nie mam takiej informacji.
Nie była. W związku z tym e, sami Państwo widzicie, że nasza skarga była zasadna. Bez względu na to, czy byliśmy stowarzyszeniem, czy nie byliśmy i tak dalej. E, dlatego się dziwię, Panie Grzegorzu, że Pan poparł odrzucenie tej uchwały, a to wynika z logiki. Dlatego od razu oświadczamy, że my to zaskarżymy do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Ponieważ jutro Państwo macie Komisję Kultury i Społeczeństwa Społeczną, e, apelujemy do tego, żebyście się Państwo jako radni pochylili nad pewnym wnioskiem, czy uchwałą, czy projektem wzywającym Pana Wójta do stworzenia takiej listy, do której, do której się każdy może zapisać. Tak? Jeżeli takie ogłoszenie zostanie zrobione na stronie internetowej gminy i zostanie ogłoszone w zwyczajowo przyjęty sposób, a więc w kościołach i na, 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 na tych, na pewno takie organizacje się zgłoszą i na pewno będziecie Państwo wtedy mieli bazę danych. Oczywiście już abstrahuję od tego, że każdy pracownik, każdy człowiek w tym kraju może wejść na K R S Online, wpisać sobie w wyszukiwanie stowarzyszenia Gmina Porąbka i będzie miał pełną listę wszystkich stowarzyszeń, jakie są zarejestrowane na terenie gminy Porąbka. To już jest jakby jedna rzecz. Druga sprawa to to, o czym mówił pan radny, pan przewodniczący Kojder. Proszę Państwa, osoby zwracają się już do nas, do stowarzyszenia, o podjęcie jakichś interwencji pomocowych lub prawnych. Mówimy poważnie, zastanawiamy się nad pozwem zbiorowym w stosunku do starostwa powiatowego, ponieważ stan drogi kardynała Karola Wojtyły już nie jest żenujący, on jest po prostu niebezpieczny. Moi znajomi w tej chwili odbierają samochód, no pewnie już odebrali, z warsztatu, który po prostu uległ A, no kasacji prawy cały, prawe całe koło. I trzecia sprawa, może na wesoło, tak jak pan... E, szkoda, że pan radny Pękala poszedł, bo jest tutaj największym specjalistą. Wpadł mi w rękę taki projekt współrealizowany przez gminę Porąbka. Nazywa się to Śpiewnik Regionalny, Gmina Porąbka. Nie wiem, czy wszyscy widzą. Logo. Zwracam uwagę na regionalny. No to zostały pozyskane i wydane pieniądze. Ktoś, nikt, nikt się na tym nie podpisał. Nie wiem, w jaki sposób jest to dystrybuowane, ale możemy sobie pośpiewać regionalne pieśni z okolic Czańca, Porąbki, Kobiernic, podejrzewam i Bujakowa. I tak, z okolic, podejrzewam, Górnego Czańca przybyli ułani pod okienko. O mój rozmarynie, nie bardzo wiem z którego regionu.
Bujakowa.
Hej, sokoły to Bujaków. Bujaków. No i gdzieś tutaj w okolicy, powiedzmy sobie, Kozubnika będzie na Nowej Górze albo, albo coś za górami, za lasami, tak?
Dziękuję.
To jest jeszcze płynie Wisła, płynie i Wisło moja Wisło. No przypominam, że gmina Porąbka leży nad rzeką Sołą. Nie, ja nie jestem, nie jestem przeciwnikiem tego śpiewnika, bo ja bardzo lubię śpiewać, jest to fajna sprawa, wykorzystamy sobie to na ognisku. Tylko na miły Bóg, niech się to nie nazywa śpiewnik regionalny i niech nie będzie na tym logo gminy Porąbka, bo żadna z tych pieśni nie jest z gminy Porąbka. To nawet nie jest z regionu Beskidów tych naszych. To są zwykłe piosenki biesiadne z ca- okolic całej Polski, troszeczkę ze wschodu. No to, no to pytam się, kto taki projekt poparł, kto to podpisał i kto na to wydał pieniądze?
Dobra, pieśń o Sole, to lepsze są te.
Panie wójcie. Ja lubię śpiewać, pan lubi grać na perkusji. No kurczę, możemy się kiedyś spiknąć i sobie pograć i pośpiewać. No ale czy nie mamy w naszym regionie żadnej piosenki?
Czy to hej,
Współczeskiej.
No chyba mamy jakieś piosenki w Polsce, na Polsce.
A dawaj krakersy przywiezie.
Krakersy, ale jak pan
Nie wiem.
Jakby przyszli do mnie, to bym im powiedział, jakie są regionalne, ale
Naprawdę. No ale to kurczę, przecież panie wójcie, no to jest...
Ale, ale, ale tak jak pan powiedział, to musimy jutro poczekać na przewodniczącego drugiej komisji, bo on jest specjalistą w tym zakresie.
No, panu radnemu Kocembie zostawię, nie wiem, czy będę jutro, więc zostawiam, żeby...
Ja nie wiem, ja nie wiem, czy są jakieś pieśni o rzece Soła na przykład, bo może są.
Ignaz, umiesz śpiewać?
Nie wiem, no.
Soła, soła.
Wydajemy pieniądze na to. Także państwo pochylcie się nad tą współpracą ze stowarzyszeniami.
Dobrze, proszę Państwa.
Pochylcie się.
Nie, lepiej nic nie mówić.
Pan przewodniczący, tak, dziękuję Państwu.
Dziękuję.